Cześć, to jest Gramy w Piłkę i zapraszam Was do omówienia wczorajszych wydarzeń piłkarskich, czyli z dnia 6 marca. Zapraszam. Bohdan Werniuk przenosi się jako wolny transfer do Lechii Gdańsk. Podpisał z nimi umowę do 30 czerwca 2028 roku. No, do tej pory Ukrainiec reprezentował on barwy Szachtara Donieck, a miniony sezon spędził na wypożyczeniu w Zurichu oraz Grazer AK, czyli Liga Szwajcarska i Austriacka. Oto wczorajsze wyniki. W Championship, w Lidze Mistrzów City awansowało i wygrało wczoraj z FC Kopenhagą 3-1. No i Real Madryt też awansował dalej, a wczoraj zremisował z Lipskiem 1-1. No a w Lidze Europy również też był 1-1 wynik, ale w meczu Sportingu Lizbona z Atalantą Bergamo. No a w drugiej lidze Olimpia Grudziądz wygrała z Olimpią Elbląg 3-0. A dzisiaj Liga Europy i Liga Konferencji. Dziękuję bardzo za dzisiejsze oglądanie. Zapraszam na moje media społecznościowe, które właśnie teraz wyświetlają. Jeśli na TikToku to oglądacie, zapraszam, abyście mnie tutaj zaobserwowali i polubili ten film. A więc już widzimy się jutro. Cześć.